Cześć, mam na imię Marcin. W firmie Mardom pracuję sześć lat. Swoją przygodę zacząłem jako przedstawiciel handlowy. Mardom szybko się rozwija, daje możliwości rozwoju i szybkiego awansu. Jestem tego żywym przykładem, ponieważ niespełna dwa lata zostałem regionalnym kierownikiem sprzedaży. W tej chwili posiadam własny zespół, w którym realizujemy ambitne plany sprzedażowe i stawiane nam cele. Nasza praca jest jednocześnie naszą pasją, po prostu lubimy to, co robimy. Firma inwestuje w swoich pracowników poprzez kierunkowe szkolenia i indywidualne coachingi. Mardom jest organizacją z pomysłami i ciekawymi projektami. Akceptuje nasze pomysły i rozwiązania tak, aby usprawniały naszą pracę. Największą wartością w firmie stanowią ludzie, z którymi współpracujesz, dlatego wybrałem Mardom. Moje motto, które towarzyszy mi każdego dnia. Wspaniałe sukcesy osiągają tylko ci, którzy ośmielili się w nie uwierzyć.